W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Powierzę Panu Bogu intencje, jakie będziemy odmawiali tą Koronkę do Bożego Miłosierdzia. świętego Niepokalanowie. Za świętego Maksymiliana i świętego Faustyny Kowalskiej z nieskończonym miłosierdzi Bożemu polecamy dusze zmarłych oraz prośby i intencje wszystkich obecnych, a także te zanoszone przez widzów telewizji Niepokalanów, nadesłane przez świętych oficerzy niepokalanych oraz przekazane przez wszystkich proszących na modlitwę naszych przyjaciół, sympatyków i pielgrzymów. W intencji ratyfikacji Sługi Bożego tej tej z klasztoru w Niku Ojcze nasz, któryś jest w niebie święci i nie Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie taki na Ziemi, dla naszego potrzebę i dzisiaj i odpuść nam nasze nie. Ja

służycie dla nieba i ziemi. I Jezusa Chrystusa, Syna imię Jezusa

I ciało i krew, duszę i bóstwo najmniejszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na nasze błaganie za Cię, i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Nie, nie wasze, dziewięć lat, całego świata. Dla jego bolesnej męki. Nie, nie wasze, dziewięć lat, całego świata. Dla jego bolesnej męki. Nie, nie wasze, dziewięć lat, całego świata. Dla jego bolesnej męki. Nie, nie wasze, dziewięć lat, całego świata. Dla jego bolesnej męki. Nie, nie wasze, dziewięć lat. Mojego, dla Jego bolesnej męki. dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Mień miłosierdy dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, opierajemy Ci ciało i krew, dusze i bóstwo. Największego syna Twojego Pana naszego Jezusa Chrystusa naszego ładnie zawsze nasze błaganie błaganie za wszechy, nasz, i całego świata. Na Jego bolesnej lęki. Miej o śmiercie dla nas i całego świata. Na Jego bolesnej lęki. Miej, Miej o święcie dla nas. i krew, dusze i bóstwa najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na wszechbłaganie, za na grzechy na nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej, Miej miłosierdzie Miej. dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej i dla jego bolesnej męki niejni i całego świata. dla jego poleescznej męki miiłoszezelcy i dla jego bolesnej męki mi mi dla jego bolesnej męki i całego świata. Dla Jego bolesnej męki nie było dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki nie było dla, dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki nie było dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew dusze i bóstwo najbliższego syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Nasze błaganie zaczepia na naszego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miejmy poczepcie dla Was. Dla Jego bolesnej męki. Miejmy. da je gobo I Krew, dusza Miłostwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na nasze błaganie, za i całego świata, na Jego bolesnej męki. Miej dla i całego świata, Na Jego bolesnej męki. Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i na całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i na całym światem. chwili wodu, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako z drugiej miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. chwili wodu, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, Ufamy Tobie o krwi i wodą, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako strój miłosierdzia dla nas. Ufamy tobie. Jezu, ufam tobie. Jezu, ufam tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Święty za Święty Maksymilianie, módl się za nami. Święta Faustyno, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, młody się, się za nami. Błogosławiony Michale Sopoćko, módl się za nami.